Witam serdecznie na pierwszym w sumie raporcie od ustanowienia projektu Mieszkanie za karty Pokémon. I mamy już końcówkę właściwie listopada roku pańskiego 2024. No i zobaczmy, jak wyglądają postępy w tymże projekcie i co tutaj się dzieje. Nie mam nadmiernie dużo czasu w ostatnim okresie, dlatego trochę to trwało, ale jestem i ruszamy z tematem. No i dla szybkiego przypomnienia dla osób, które tutaj trafiły przypadkiem albo kliknęły sobie po prostu jakiś link tam w internecie, albo no po prostu z jakichś powodów nie widziały wcześniejszego filmiku, to w dużym skrócie przypominam, że jest <laughs> ponad półtora godzinna analiza tego właśnie, jak planuję zamienić kupowanie kart Pokémon w mieszkanie. Wydaje to się na pierwszy odsłuch całkowicie abstrakcyjnym i idiotycznym pomysłem. Jednakże jak obejrzycie sobie tamten filmik, to dokładnie tłumaczę, z czego wynika w ogóle wartość tych kart i jak one mogą być traktowane jako inwestycja alternatywna. Oczywiście <laughs> ryzyko jest gigantyczne, jest bardzo dużo różnych problemów po drodze, które pewnie w kolejnych filmach będę Wam opowiadał. No i tutaj jeszcze taki disclaimer. Ten filmik nie jest poradą inwestycyjną, to jest moje osobiste doświadczenie i przemyślenia. Inwestowanie w karty kolekcjonerskie wiąże się z dużym ryzykiem. No wiadomo, jeżeli podchodzimy do tego, że to jest tylko coś po prostu, co chcemy mieć i po prostu jesteśmy kolekcjonerami i jakby no nie liczymy się jakby z tą wartością zwrotną, no to nie ma problemu. Natomiast jeżeli już wchodzi taka w pewnym sensie spekulacja, czy ten drugi aspekt, że chcemy zachować wartość albo ją maksymalizować, to już takie podejście do danej kolekcji musi być zgoła odmienne. Dlatego, jak już mówiłem wcześniej, nie należy traktować w ogóle tej serii jako jakieś porady inwestycyjne. Standardowo to jest takie ostrzeżenie. Jak tam chcecie nauczyć się inwestować, to oczywiście musicie zgłosić się do odpowiednich ludzi. No i teraz przejdźmy do najważniejszego aspektu, czyli aktualnego stanu mojej kolekcji.
Jak widzicie, na listopad, na pierwszą połowę listopada tak naprawdę, mam 5 kart ocenionych przez PSA, które mieszczą się w kategorii pierwszej generacji, czyli kart z Kanto tak naprawdę. Nie wszystkie niestety są z tych najstarszych serii, no ale jak już Wam mówiłem, najpierw chcę mimo wszystko zdobyć jakby wszystkie Pokémony i potem będę je ulepszał. Cały czas tam oczywiście obserwuję, jak ten rynek wygląda. To jest wręcz obsesyjne, właśnie tak patrzysz sobie na tego eBaya, analizujesz. I muszę Wam przyznać, że w ostatnim czasie to jak są te dobre stany Charizarda ocenionego przez PSA, który wyszedł w 1999 roku i jest właśnie z base setu wersji angielskiej, no to te kwoty są naprawdę zaporowe. No w zależności też tam od wersji, no bo tam jest pierwsza edycja, jest oczywiście edycja Unlimited, jest Shadowless, jest tam jeszcze kilka innych wariantów, ale ogólnie te najlepiej ocenione Charizardy, no to tak chodzą 60 tysięcy, 100 tysięcy złotych i to już <laughs> naprawdę grubo wykracza poza moje możliwości finansowe. Nawet myślę, że w najbliższym okresie czasu to też nie będzie możliwe kupno takiej karty. Natomiast już takie w trochę gorszym stanie, powiedzmy taki PSA 4-5, można dorwać w okolicach 1500. To jest chyba <laughs> najdroższa karta, którą no nie wiem jak ją załatwię, no na razie będzie jakiś tam Charizard zastępczy, ale jednak fajnie by było, jakby w tej ostatecznej <laughs> kolekcji taki Charizard się znalazł, no bo jednak to buduje tą wartość tej kolekcji, żeby takie mieszkanie można było w przyszłości zakupić. No i co? Mamy 3,31% kolekcji i już Wam pokazuję, jak wyglądają te karty i zapraszam. Nasze karty musimy gdzieś przechowywać. Są do tego dedykowane boksy, tak zwane. Oczywiście są tańsze, droższe, większe, mniejsze, są walizeczki, są różne tego typu rzeczy. A na sam początek tej mojej przygody z zbieraniem kart PSA zakupiłem sobie o taki boksik na chińskim portalu Temu. Kosztował 29 zł. Tam co prawda, żeby dopełnić zamówienie, to teraz niestety już wymagają, że musisz za co najmniej 60 zł zamówić coś. No ale Kupując właśnie to, to można od razu dokupić jakieś inne produkty, które nas interesują. Ja też kupiłem związane z kartami, dlatego tam nie było problemu. No i taki box, bodajże ten konkretny, mieści 16 takich zgradowanych kart, które tak wyglądają. Plasticzek tak naprawdę. Niektóre są już w foliach specjalnych. No i oczywiście tutaj idealnie na szerokość się to mieści. Już prawie bym rozwalił kartę. No i w sumie to jest spoko. Na razie się sprawdza. Mogę to polecić. Jakościowo jest całkiem spoko, jest grube. To tutaj mamy takie zamknięcie. Jakiś, widzicie, złoty chiński znaczek. Tutaj mamy Hobby Guard. No i tutaj też jakiś chińszczyzna. Mniejsza z tym. Boksa mamy już omówionego. Przejdźmy do kart, które będę pokazywał tam z dwóch perspektyw, bo tutaj ta kamerka stawiona, internetowa, to nic nie widać, jak pokażę tą kartę. Natomiast aby interakcja została zachowana, pokażę Wam jeszcze ujęcia po prostu z telefonu, jak te karty prezentują się z bliska. No i co? Pierwszą kartą, którą tutaj weźmiemy na tapet, jest nasz Mew. Jest to Mew VMAX Fusion Strike, rok 2021. Całkiem spoko, ale pewnie w takiej ostatecznej, docelowej tej kolekcji, która będzie warta te 1 000 000 złotych na mieszkanie, czy tam <laughs> równowartość, pewnie tej karty nie będzie, ale na razie na rozpoczęcie naszej przygody jest jak najbardziej, jest naprawdę spoko. No i mamy jeszcze Dynamax. Ok. Można schować do pudełka. Kolejną kartą jest Flareon z roku 2022 i jest z dodatku Brilliant Stars. Ma ocenę 9. Tak wygląda, tak się prezentuje. Też jest holo, też jest świecący. Ta karta jest w sumie chyba dosyć popularna z tego, co widziałem, jest w miarę chodliwa. Oczywiście dziesiąteczki są najbardziej poszukiwane, ale dziewiątka też jest naprawdę spoko.
Kolejną karcioszką to jest pierwsza karta, którą zdobyłem PSA. To jest Poliwrath 2016 roku. Dodatek Evolution. Ocena PSA to 8. Jeszcze kolejną kartą jest znany i lubiany Caterpie. To jest jeden ze słabszych Pokémonów tak naprawdę zarówno w grze, jak i w odcinkach, jak i karta też użytkowo jest dosyć słaba i jest dosyć popularna. Mimo wszystko myślę, że całkiem dużo ludzi ma sentyment do tego Poka. Tutaj mamy dziewiąteczkę. To jest rok 99, oryginalny base. Jeszcze jak były te wcześniejsze PSA, to jeszcze tutaj jest nawet dedykowana folia PSA. Która w sumie chyba teraz już się nie zdarza. No nie wiem, może teraz jakoś pozmieniali i teraz trzeba samemu jakoś taką folię. Zobaczymy. Przyślą mi ze Stanów te moje karty pewnie pod koniec roku, być może na początku przyszłego i zobaczymy, jak to wygląda. Kolejną kartą jest Seadra z roku 99, w dodatku Fossil. Jak już Wam mówiłem, wszystkich kart z pierwszej generacji nie można zdobyć, kupując tylko base set. Kolejnym Pokémonem już jest Pokémon jakby niezwiązany stricte w sumie z naszą serią, ale pokażę, bo jest fantastyczny. To jest Cleffa Art Rare z 2023 roku w wersji japońskiej. Jest fenomenalna, po prostu ta karta to jest jedna z moich ulubionych. Naprawdę, no dzieło sztuki po prostu. Tak gwieździste niebo, ta przestrzeń nieskończona. No moja ulubiona po prostu karta z tych aktualnych, które na ten moment posiadam. W ostatecznej kolekcji no, oczywiście jej nie będzie, bo się okazuje, że jakby Cleffa to jest Pokémon z generacji drugiej. No i pewnie za jakiś czas trafi w jakieś inne ręce, będzie po prostu do przehandlowania. Na razie jest u mnie. No i fantastycznie. I przez jakiś czas będzie. Dobrze. Na ten moment To byłoby tyle. Koniecznie napiszcie komentarze, jak Wam się podoba dotychczasowa kolekcja, no i na jakie karty oczywiście czekacie, aby tutaj ujrzeć. Przejdźmy zatem do nowych nabytków. Na pierwszą linię frontu Jinx, Nidoran w wersji żeńskiej, Nidorina. Tutaj mamy Belpruta w wersji niemieckiej, Clerfy w wersji japońskiej. Bardzo ładna karta, tutaj złota obramówka. Naprawdę fajnie to wygląda. Tutaj ewolucja Cliffby, też w wersji japońskiej. Być może wyślę je do PSA. Ninetales, też ciekawa karta, również w wersji japońskiej. Charizard Radiant w wersji japońskiej. Jest ciekawy, bo on jest taki czarny. Slowpoke. Też tutaj taka ładna japońska wersja. W ogóle te japońskie karty są fajne. Noctowl to już jest jakby druga generacja, ale kupiłem sobie taką kartę do kolekcji, bardzo fajna, podoba mi się. Seaking, Kingler, Machoke. Tutaj euro 75 <laughs> dałem na Card Markecie za tą kartę. No, jest w miarę dobrym stanie, ale no też bez szału. Tentacruel, to jest ta ośmiorniczka taka. Nawet z oryginalnego base setu. Ditto. To jest to taka tańsza wersja. Golem. Tam jest delikatna skaza na tej karcie, ale w sumie spoczko. Rhyhorn. Golduck. Slowbro. Kangaskhan w wersji holo. I to też jest... O, tutaj jest pudełeczko, które zakupiłem w ostatnim czasie. Taki zwykły plasticzek do przechowywania kart, w sumie całkiem spoko. A tutaj jeszcze pokażę Wam Pidgeota. Bardzo fajna karta. To już jest jedna z nowszych kolekcji, ale no podobała mi się ta karta, to uznałem, że zakupię do kolekcji. I Pidgey. Fantastyczne tutaj krzaczki. Też spoczko ta karta Blastoise w wersji japońskiej.
No i tu jeszcze stworzyłem taką listę, którą sobie wydrukowałem. No to są wszystkie generacje od drugiej do dziewiątej do 1025 Pokemona. No i planuję sobie założyć 3 klasery, w którym to sobie stopniowo będę wypełniał te karty tak w międzyczasie, jak będę zbierał te karty PSA, no to uznałem, że dla siebie jeszcze zbiorę wszystkie możliwe Pokémony, bo to jest dosyć długa droga. No i tak to właśnie wygląda. Wydrukowałem sobie, będzie to wycinane, wkładane do klasera, żeby potem było łatwiej identyfikować tego, gdzie który Pokémon ma się znajdować. Dobra, mamy już taki aspekt pokazowy za sobą. I właśnie tak zastanawiałem się, jak rozwijać swój <laughs> projekt dalej. Tak sobie myślę, że do końca roku postaram się założyć profil instagramowy, gdzie będę wrzucał to kolejne te zgradowane karty, których tam już kilka mam. No i dzięki czemu będzie lepsza interakcja, być może potem narodzą się jakiś łatwiejszy dostęp do handlu, czy tam wymiany. Może też część rzeczy, które tam dodatkowo tam w międzyczasie będę kupował, to też będę się dzielił z widzami, bo why not? Jakiś porządek musi być zachowany. No i tak pomyślałem, że stworzę też mail korespondencyjny. No wiadomo, na razie to tam nie ma takiej potrzeby, bo to dopiero początek tego wszystkiego. No ale tak z myślą o kolejnych miesiącach, a może i nawet latach, jednak taka wymiana, żeby coś budować długofalowo, no przydałaby się. No i pewnie w niedługim czasie takie oto rzeczy ogłoszę. Jeżeli chodzi o inne media społecznościowe, no na ten moment nie widzę potrzeby zakładania tego typu profili, no bo teoretycznie mógłbym jeszcze się bawić z tym na TikToku, no pewnie mogłoby to wybić moje zasięgi. No ale na ten moment wbrew pozorom na tych zasięgach aż tak bardzo mi nie zależy. Raczej bardziej mi zależy na budowaniu tego projektu. Dopiero potem jak się rozkręci, to tam można jakoś fajnie rozreklamować. No i jeżeli chodzi o zakończenie, to oczywiście, jeżeli Wam się podobało taka forma w ogóle tych raportów, to dajcie znać, napiszcie fajny komentarz, dajcie łapkę w górę. Jeżeli macie jakieś fajne propozycje czy pomysły, no to też jak najbardziej się podzielcie.
No krytyczne rzeczy, jeżeli są sensowne, to też jak najbardziej mogą zostać umieszczone, ale no jeżeli są takie krytyczne, bez przemyślenia i jakby są oderwane, no to tak nie ma większego sensu tak naprawdę. No chyba, chociaż to też buduje tam jakieś zasięgi, bo tam jest jakieś pole do dyskusji, jakby nie patrzeć. Jeżeli chodzi o kolejny filmik, to będzie na pewno przed końcem roku. No i to będzie aktualizacja o kolejne zgradowane karty PSA. Będą co najmniej dwie, bo już na dniach właśnie tutaj do mnie doszły, opowiem wam o nich. Pokażę wam też te trzy klasery, które założyłem na razie. A w ogóle czekajcie, czekajcie, tutaj kamerka. Pokażę wam jeszcze dwa klasery, które założyłem. Jeszcze trzeciego nie kupiłem, ale spokojnie, wszystko w swoim czasie. No, to są klasery Genetic. One kosztują, nie wiem, około 60 zł. Mieszczą 360 kart. Są trochę gorsze niż te ProBinder, te Ultra Pro, ale są prawie dwa razy tańsze, jakby nie patrzeć. Ale spełniają swoją funkcję. To wygląda tak właśnie. Tutaj właśnie wstawiam te wycięte elementy, o których wam wcześniej opowiadałem. No i oczywiście to trochę zajmuje te wycinanie, wrzucanie tutaj do tego klasera. Mam na razie prawie całą drugą generację. No zostało jeszcze trzecia, czwarta i tak do dziewiątej. Natomiast ten drugi zielony jest jeszcze całkowicie pusty. No i tak też mam stronę reprezentacyjną, o, która tam informuje, że to jest generacja number 2, o ilości kart i tak dalej. I właśnie jako rozszerzenie tego projektu, to tam właśnie jak będą te dodatkowe karty, to po prostu sobie będę kolekcjonował. A wszystko, co nie będzie się mieściło w ramach tych moich standardowych kolekcji, to po prostu będę się wyzbywał. Czy to będę sprzedawał, żeby właśnie mieć na kolejne te karty, czy też właśnie nawet na wymianę, czy nawet wysyłał wam, jak zajdzie taka potrzeba i jakoś to się fajnie rozwinie. I oczywiście <laughs> czasu mi starczy. Jeżeli chodzi o ten filmik, to byłoby tyle. Dzięki wszystkim za oglądanie. Trzymajcie się, do następnego.